Cześć. Odciski, modzele, nagniotki, szorstka skóra stóp bądź nawet pękająca to temat, który nie jest Ci obcy bądź Twoim bliskim. Jeśli tak, to może zainteresuje Cię produkt, o którym chciałabym dzisiaj opowiedzieć. Jest to produkt od firmy Tiande. Chodzi o krem do stóp o wysokim stężeniu mocznika. Wysokie stężenie oznacza wysycenie w 30%. Co można zdziałać za pomocą tego kremu? Przede wszystkim zapewnić właściwe nawilżenie i zmiękczenie skóry, żeby zapobiec tworzeniu się właśnie wcześniej wspomnianych dolegliwości. Czyli żeby nie odnawiały się co jakiś czas odciski czy nagniotki i żeby uporać się na stałe z szorstkością stóp i pozbyciem się ewentualnych modzeli. Mocznik jest uważany za jeden z najpopularniejszych składników produktów kosmetycznych. Jest silnym środkiem naturalnym nawilżającym, który odnawia bądź przyspiesza odnowę komórek. Głównym zadaniem tego kremu od Tiande jest zapewnienie nawilżenia komórkom, bo tak naprawdę tworzenie się zmian tych dokuczliwych jak odciski czy modzele związane jest przede wszystkim z tym, że brakuje nawilżenia i elastyczności w skórze stóp. Skład tego kremu jest wzbogacony o olej sojowy, który jest ceniony ze względu na rekordową ilość właściwie witaminy E, ale także na cenne kwasy nienasycone i lecytynę, które to chronią właśnie skórę przed wysuszeniem. W składzie jest też tego kremu jest pantenol, który odżywia i także nawilża, ale głównie przyspiesza regenerację skóry. Główne zadanie pantenolu to oczywiście nawilżanie, ale nie tylko, bo przede wszystkim regeneracja skóry i wzmocnienie jej funkcji ochronnych, obronnych. Więc nie tylko zmiękcza, ale także nawilża i wspomaga gojenie mikropęknięć skóry. Pantenol, czyli prowitamina witaminy B5, przyspiesza procesy regeneracji i bardzo szybko zapewnia odnowę naskórka, przez co ratuje nasze stopy przed tworzeniem modzeli i odcisków. Przy codziennym stosowaniu ten krem wystarcza na 3 miesiące.
Fajne jest to, i nie wszyscy o tym wiedzą, że ten krem można stosować jako maseczkę. Jak to zrobić? Przede wszystkim nakładamy na miejsca newralgiczne grubą warstwę tego kremu. Mogą to być również, uwaga, modzele na łokciach czy na kolanach, oczywiście również w miejscach newralgicznych na stopie. Zostawiamy na powiedzmy 20 minut, krem bardzo szybko się wchłania i to jest jego fajną, dodatkową zaletą, wartością dodaną, ponieważ nie klei się, nie ma dyskomfortu stóp suchych, które można włożyć w skarpety czy rajstopy. Bardzo szybciutko się wchłania, przepięknie odświeża, ma bardzo miły, odświeżający zapach. Wracając do tego stosowania jako maseczki. Gruba warstwa na miejsca newralgiczne i po wchłonięciu tego kremu tarkujemy bardzo delikatnym pilnikiem. Polecam tutaj pilnik od Tiande, szklany, laserowo ostrzony, bardzo delikatny, nierozszczelniający warstwy rogowej naskórka, tak na piętach, jak i w tych miejscach, gdzie na przykład tworzyły się modzele. Uprzedzę też pytanie ewentualne, czym ten krem różni się od kremów, które bądź środków, które zawierają mocznik w swoim składzie. Wiadomo, że takich produktów jest dużo na rynku, ale należy uważać, ponieważ rzucanie się na produkt, który zawiera powiedzmy 50% mocznika, bywa niebezpieczne. Powinno być stosowane pod kontrolą i tylko miejscowo. Oczywiście nie nadaje się do stosowania przez dłuższy czas. Normalne kremy mają 5 do 10% mocznika. Takie kremy, które mają już złuszczać i służyć do zadań specjalnych, i w tej grupie znajduje się właśnie ten krem od Tiande, zawierają od 20 do 30% i one nadają się do stosowania do codziennej pielęgnacji, po to, żeby profilaktycznie zadbać i ochronić stopę przed tworzeniem tych przykrych zmian, jak odciski, nagniotki czy modzele. 50% wysycenie mocznikiem preparatu działa silnie złuszczająco, działa jak taka chemiczna tarka, co niekoniecznie jest korzystne dla skóry. Dlaczego? Bo przy stosowaniu dłuższym niż przez kilka dni i bez kontroli Może spowodować zbytnie ścieńczenie skóry, co prowadzi do tego, że skóra jest nadwrażliwa, podatna na ból i otarcia. Bezpieczny i skuteczny natomiast jest krem z tą optymalną zawartością mocznika do stosowania tak profilaktycznie, jak i do uporania się z problemem tu i teraz. Polecam z całym przekonaniem, bardzo wydajny i skuteczny. No i bezpieczny. Dziękuję, polecam.